Dzień dobry, widzowie. Dawno się nie widzieliśmy, prawda? No, słuchajcie, przepraszam, przepraszam, nie było mnie. Miałem egzaminy zawodowe, skończyłem je, w końcu są wakacje. Mam nadzieję, że będę mieć więcej czasu na nagrywki. Jeśli będziecie chcieli. Jeśli nie, no to trudno, będę grać w Freddy FNaF. Ale dawno nie było, całkowicie. Wiecie co? Nie wiem. Czuję wewnętrzną niechęć do tworzenia tej serii więcej, ale głównie dlatego, że już mniej się ogląda, a oczywiście jest to na naszym kanale Polski Kal, bardzo zapraszam, prowadzę go razem z Dzikoszlitą i Lagą, mimo że mój wkład w ten kanał jest niewielki, <laughs> no to prowadzimy go oficjalnie razem. Mam dla was wspaniałe, wspaniałe wieści, wspaniałe informacje. Więc jak wszyscy dobrze pamiętają, Bajlando, aktualnie czarny pan teraz, a to bardzo uczciwy gracz. Oczywiście kiedyś mu się tam drobne wpadki zdarzał, ale teraz to jest bardzo poważny i uczciwy gracz. Nic złego nie robi, prawda? Więc ja tak, no nie wiem, bo dostałem informację, nie, że weź sprawdź Bajlando. Mówię, ale po co? Ale po co? On jest tak uczciwy. Nie ma po co sprawdzać, nie ma opcji. No a jak ktoś mówi, no weź sprawdź, to ja ci mówię, dobra, udowodnię ci, że jest on bardzo poważnym i uczciwym graczem. I proszę, Boże, o, bardzo, o, ciekawy mecz. Mimionki. Ja myślę, że to jest topowy sojusz. Topowy sojusz. Dobra, ale to mi nie działa, więc... Pranie, to jest ciekawe. Trzy na... W sensie, że tu jest trzech graczy Bad Ugly Maniac z sojuszu Bajlanda i 12 przeciw... O. Tak naprawdę ten Poleda 2000 to Lord. Ja wam mówię. Dobra, ten kolor nie działa. Ale zobaczcie, to jest blue, to jest I am blue, to jest... Ja myślę, że to jest I am blue 1, I am blue 1, 2, 3. Ja... Nie, to jest... Da się wszystko racjonalnie. Aha, no widzi, to kto pamięta? Kto pamięta? Opis, kto pamięta I'm Blue? Kto to pamięta? To jest... Ja już wiem, o co chodzi. To jest specjalny mecz, który ma uczcić pamięcią wspaniałą pieśń I'm Blue. Więc ja nie wiem w ogóle, jak można wątpić w uczciwość pana Bajlanda. I dziękuję wam tym samym za oglądanie. I pamiętajcie, nie wątpicie nigdy w uczciwość czarnego pana. To jest poważny gracz.